Numer 9. Owczarek niemiecki. Na dziewiątym miejscu znajduje się klasyk wśród psów stróżujących, owczarek niemiecki. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych ras na świecie, ceniona zarówno w policji, wojsku, jak i w domach prywatnych. Owczarek niemiecki jest inteligentny, posłuszny i wszechstronny. Szybko się uczy, doskonale reaguje na komendy i uwielbia współpracować z człowiekiem. Jest oddany swojej rodzinie i zawsze gotowy do obrony. To rasa, która świetnie sprawdzi się zarówno w domu, jak i na większej posesji. Owczarek niemiecki potrafi być czuły wobec dzieci, a jednocześnie skuteczny w odstraszaniu obcych. Nic dziwnego, że od lat cieszy się tak ogromną popularnością. Szybko i chętnie się uczy, współpracuje. Wymaga od właściciela zapewnienia dużej ilości ruchu i zajęcia. Psy nieprawidłowo socjalizowane i źle wychowywane mogą stać się lękliwe, nerwowe lub agresywne. Owczarek niemiecki zwykle akceptuje inne zwierzęta, może jednak nie tolerować kotów.